Czym jest dla Ciebie odpoczynek? Czy odpoczynek powoduje u Ciebie poczucie winy? Czy odpoczynek powoduje, że masz wyrzuty sumienia, że odpoczywasz, a nie pracujesz dalej? Chciałabym, abyś nauczyła się nowej kompetencji i o niej usłyszała. Efektywny odpoczynek jest potrzebny, aby następnego dnia ruszyć do działania. Odpoczynek jest Twoim obowiązkiem po to, aby pracować efektywnie. Opowiem Ci historię, którą pewnie znasz. Wielokrotnie o niej wspominał Covey w swoich książkach. Wyobraź sobie dwóch drwali. Jeden jest w lesie i ciągle ścina drzewa. Uderza w pieniek jeden po drugim, bo wie, że ilość uderzeń przełoży się na ilość ściętych drzew. Pracuje cały czas bez wytchnienia. Drugi natomiast uważnie wybiera drzewa. Ostrzy piłę, ma czas na regenerację. Po całym dniu pracy zadam Ci jedno pytanie. Który ma lepsze wyniki i który pracował efektywniej i który jest mniej zmęczony? I pewnie odpowiedź Cię nie zaskoczy. Lepsze wyniki i mniej zmęczony jest ten, który miał czas na ostrzenie piły, rewizję planu, wybór odpowiedniej drogi realizacji celu. Ten, który nie pracował bez przerwy, ale pracował mądrze. Więc jeżeli teraz zastanawiasz się, czy warto odpocząć, to odpoczywaj, ale bez wyrzutów sumienia i zaplanuj ten odpoczynek. Bo aby efektywnie realizować swoje cele, musisz odpoczywać. I odpoczywaj na własnych zasadach, bo wiesz, że każdy moment odpoczynku przekłada się na realizację Twoich celów.